Bartek, potem.
Wiem, sorka.
Nie, nie o tym. Wisisz mi od roku badania lekarskie.
Tak.
Tak brzmi popularna nazwa tego chujostwa. A co, chce pan poznać Tomasińską?
Witam Państwa serdecznie, nazywam się Tomasz Kot. W filmie Żyć nie umierać mam zaszczyt grać postać Bartosza Kolano. Co mam powiedzieć, żeby was rozbudzić? Jakieś ostatnie słowo nad moim grobem? Proszę bardzo! Gorące brawa! Ponieważ mam włosy, potem jestem łysy, pomyślałem, warto się przygotować po prostu i fizycznie, i psychicznie, podejść do tego w ten sposób, że to będzie ciut inne niż ostatnio, w sensie przygotowań. To bardziej już przeszło w taką, w coś takiego, że mi to absolutnie nie przeszkadza, a z drugiej strony jakby nieustannie goni mnie ciekawość i też mam pełną świadomość, że to się zaraz skończy, no bo co ja później mam być, nie wiem, z połową głowy, tylko nie, <laughs> jakby, no wszystko się można regulować, długość włosów, wąsów i tak dalej. Raczej jestem człowiekiem szczupłym, więc walka z ciałem. Nie zajmuje mi mnóstwo pracy, nie? Natomiast ludzie nie wiedzą, jakby nie poznają, nie rozpoznają. Dopóki stoję w sklepie i czekam w kolejce, to jest okej, nie? Jak zaczynam już mówić, że na przykład, nie wiem, chcę kupić tytoń albo cokolwiek, to wtedy następuje rozpoznanie. Pomyślałem sobie też, większość facetów jak raz zapuści wąsy, to tak już do końca życia ma te wąsy. To jest bardzo ciekawe, nie? Jakby bardzo ciekawe zabawienie, tym bardziej, że jestem kryty, mam immunitet zawodowy, to znaczy mogę się przygotować do następnej roli.
Kocham życie!
Witam serdecznie, nazywam się Tomasz Kot. Chciałem bardzo serdecznie zaprosić do obejrzenia filmu Żyć nie umierać w reżyserii Maćka Migasa. Proszę nie regulować odbiorników.
Show goes on!